Namaste. Cześć, tu Ola, Twój instruktor jogi. Zapraszam Cię na kolejne 15 minut z jogą. Dzisiaj pogadamy trochę o prostych wygięciach do tyłu. Niestety, te z reguły proste wygięcia często sprawiają nam bardzo dużo kłopotów. Mianowicie w szczególności osoby, które mają problemy z dolnymi plecami, z odcinkiem lędźwiowym kręgosłupa, zgłaszają trudności w trakcie praktyki tej grupy asan. Zgłaszają zacisk w dolnych plecach, ból i dyskomfort. Ja dzisiaj na tej naszej 15-minutowej lekcji postaram Ci się opowiedzieć, jak pracować, żeby nie bolało. Zapraszam. Do praktyki przygotuj sobie koc, złożony tak jak u mnie na macie, w format dużego prostokąta. Ten koc będzie podpierał nasz brzuch, szczyty ud i aż do dolnych przednich żeber. Zaraz zobaczysz, w których miejscach będziemy się podpierać. Będzie to po pierwsze wygodne dla tych kostnych struktur naszego ciała, ale też będzie to uwalniające dla odcinka lędźwiowego w pewien sposób, w pewien bardzo łagodny sposób. Jeżeli chodzi o wygięcie do tyłu, to przeciwwskazaniami jest menstruacja oraz ciąża. Jeżeli interesuje Cię, jak pracować, jak modyfikować te grupy asan, ponieważ nie wszystkie pozycje są jak gdyby wyjęte z praktyki zarówno ciążowej, jak i menstruacyjnej, to zapraszam Cię do mojego kursu, tam jest dużo lekcji na ten temat z takim know-how, jak pracować w tym czasie. Ok. Za chwilę poproszę Cię, żebyś położył się na brzuchu i zaczniemy od bardzo prostych wygięć do tyłu. Zaczniemy od Śalabhasany, pozycji świerszcza, przejdziemy następnie przez Bhujangasany, pozycję kobry, węża i zakończymy Dhanurasaną, pozycją łuku. Z ważnych rzeczy, jak pracować w wygięciach, należy pamiętać o tym, że sama grupa wygięć do tyłu jest którąś z kolei w naszej praktyce jogi. To znaczy, nie rzucamy się na nią od razu, tylko przygotowują nas do tej sekwencji asan, do tej grupy asan, pozycje stojące, mega wzmacniające, mega osadzające, skłony w przód, siady i skłony w przód, które będą przygotowywały nasz kręgosłup do wydłużenia, do tej pracy, która będzie bazowa w wygięciach. Również skręty, bo one są odżywcze, regenerujące dla naszego kręgosłupa. No i wygięcia będą pojawiały się dopiero w dalszej kolejności. Natomiast te ruchy, z którymi zapoznajesz się, które poznajesz na początku praktyki jogi, one tworzą podstawę, fundament Twojej pracy za chwilę w wygięciach do tyłu.
I teraz, w szczególności osoby, które mają problemy z dolnym odcinkiem kręgosłupa, powinny bardzo intensywnie pracować nogami, czyli tutaj pozycje stojące, wracamy do bazy, i rękami dla przenoszenia otwarcia z lędźwi na odcinek piersiowy kręgosłupa. Zaraz zobaczysz, jak to będzie wyglądało. Bazowym ruchem, którego uczymy się w poprzednich grupach asan, jest ruch wydłużania kręgosłupa i o tym nie zapominamy w wygięciach. Pamiętaj, że nie łamiesz się jak słomka w pół, byleby tylko zrobić mostek, ale to ma być mądry ruch, dobry ruch, który będzie odżywiał Twój kręgosłup i uczył go prawidłowego odchylania się do tyłu, prawidłowego, łagodnego łuku w tych trzech prostych pozycjach. Zapraszam. Teraz połóż się na swojej macie, połóż się na brzuchu. Upewnij się, że przednia krawędź koca podpiera Cię aż do dolnych przednich żeber, aż do dolnej krawędzi przepony, że podparte są Twoje kolce biodrowe brzuch, aż do szczytów ud. Jeżeli korzystasz z niejogicznych koców, z takich koców, jakie masz na stanie w domu, to warto na to zwrócić uwagę. Proszę sprawdź, czy ten wymiar koca, rozmiar koca jest prawidłowy. No i teraz powoli połóż się wygodnie. Rozluźnij stopy, rozluźnij ręce, możesz podeprzeć nimi buzię, policzek, czoło i zrób kilka spokojnych wdechów, wydechów, tak żeby po prostu puścić napięcie, pozwolić, aby ciało rozluźniło się i opadło na matę. Jest to fantastyczna pozycja diagnostyczna, kiedy chcesz nieco uważniej przyjrzeć się, co Ci w kręgosłupie gra, co tam się wydarza, jakie są Twoje naturalne krzywizny kręgosłupa. Warto jest sobie pobyć w leżeniu na brzuchu, ponieważ podparcie przedniej ściany kręgosłupa uwydatnia, uwypukla nasze naturalne krzywizny kręgosłupa. A mówimy tutaj o lordozie lędźwiowej, jaki jest jej łuk, jaka jest jej w cudzysłowie głębokość, kifozie piersiowej, jak tutaj okrągły jest kręgosłup. Jeżeli głowa jest w neutralnym położeniu, to lordozie szyjnej. Tak, przy skręcie głowy no, już nie możemy tego odcinka obserwować. I fajna jest ta diagnostyka, bo bardzo często pokazuje nam to, jakie te krzywizny kręgosłupa mamy, gdzie kręgosłup się zacieśnia, gdzie jest ścisk i blokada i który element naszych pleców warto otoczyć uwagą. I przede wszystkim też, kiedy ja spotykam uczniów, pacjentów i pytam o ich dolegliwości i gadamy o kręgosłupie, To bardzo często nie wiadomo w ogóle, co tam jest. Nie wiemy, czy mamy hiperlordozę lędźwiową, hiperkifozę piersiową, czasami te terminy są mylone, nie wiemy, czy tam jest wklęsło, wypukło, ciasno, płytko. I joga sprowadza nas do takiego miejsca, kiedy sami siebie możemy bardzo dogłębnie obserwować i oczywiście wspierając się dobrą diagnostyką, aha, okej, tak, teraz czuję ten zacisk i rozumiem, z czego on wynika. Gdyby łączymy kropki i to jest bardzo fajny moment, ja go bardzo w jodze lubię, kiedy to czucie ciała, takie bardzo holistyczne i nasze wewnętrzne, ta mądrość wypływa z nas, łączy się z wiedzą naukową i z wiedzą na przykład ze współczesnej medycyny. Ok, mam nadzieję, że trochę poeksplorowaliście swój kręgosłup. Teraz zaczynamy Śalabhasana. Śalabhasana, czyli pozycja świerszcza. Zrobimy ją sobie w trzech podejściach. Chciałabym, żebyśmy dzisiaj zaczęli z nogami do szerokości maty. To jest jedna z modyfikacji, którą mogą praktykować osoby z dolegliwościami w odcinku lędźwiowym kręgosłupa. Chciałabym, żebyście teraz mocno skręcili przody ud do wewnątrz, czyli te, które leżą na kocu, a tyły ud na zewnątrz, czyli te, które są otwarte do sufitu. Tylne pachwiny pod pośladkami uśmiechają się szeroko i zewnętrzne biodra, zewnętrzne krawędzie nóg, aż do małych palców stóp mocno dociskają się w dół. Nogi są wyprostowane, więc Twoje kolana nie opadają na ziemię, one się lekko od tej ziemi będą oddalały. Teraz podeprzyj się na dłoniach, lekko unieś klatkę piersiową i przesuń dolną krawędź przepony do przodu, tak żeby upewnić się, że ona jest już poza krawędzią koca. Oprzyj wygodnie czoło wydłuż tył szyi i powoli wyciągnij ręce wzdłuż boków ciała, nie opadaj barkami, barki unoszą się już lekko do góry. Pilnuj, aby teraz w tej pozycji, w tej modyfikacji małe palce stóp mocno, intensywnie dociskały się do ziemi. Barki oddalone od uszu, barki oddalone od podłogi. Mięsień kapturowy pleców, czyli skóra na ramionach, łopatkach, aż do dolnych żeber przesuwa się w dół w stronę pośladków. I powoli zaczynasz unosić ręce, łopatki zanurzone w głąb ciała i pociągać rękami w stronę stóp, małe palce stóp w dół, głowa w neutralnym położeniu. Nie unoś głowy, jeżeli masz problemy z odcinkiem szyjnym kręgosłupa. Nie pozwalaj, żeby wisiała. Unoś potylicę do wysokości odcinka piersiowego kręgosłupa, czyli głowa cały czas podąża za kręgosłupem. Małe palce stóp w dół, ręce w górę, ręce pociągają Cię do nóg i teraz obserwuj, co robi Twój krzyż, co robią Twoje dolne plecy. Czy cały czas rotujesz tyły ud na zewnątrz, tyły ud na zewnątrz, małe palce stóp w dół.
Czy nie pozwalasz, aby mięśnie wokół krzyża zaciskały się i zbijały tutaj do wewnątrz? Czy dolne plecy pozostają szerokie? A Ty teraz wyciągasz się czubkiem głowy w przód, podstawą mostka w przód i wydłużasz swój kręgosłup, tworząc bardzo łagodny łuk. Jeszcze 3 oddechy, 2 oddechy, 1 oddech. I z wydechem powoli opadnij w dół, rozluźnij się. W szczególności, kiedy się rozluźniasz, a masz problemy z dolnymi plecami, skręcaj palce stóp do siebie, a pięty na zewnątrz w jeszcze mocniejszej rotacji ud i w jeszcze mocniejszym rozszerzeniu dolnych pleców. Spokojny wdech, spokojny wydech. I teraz popracujemy dołem, popracujemy nogami. Oprzyj czoło na macie, ręce wyciągnij wzdłuż boków ciała. Zwęź teraz nogi do szerokości swoich bioder. Skręć przodu ud do wewnątrz. Jeśli czujesz, że zwężenie nóg spowoduje dyskomfort w dole pleców, możesz pracować z nogami do szerokości bioder. Natomiast pamiętaj, że cały czas aktywnie zabieramy zewnętrzne biodra w dół do ziemi i małe palce stóp w dół do ziemi. To jest modyfikacja po to, żeby rozszerzać dolne plecy i wprowadzać tutaj troszkę więcej komfortu. Ta praca przy nogach do szerokości bioder nie zmienia się. Teraz głowa pozostaje oparta na macie, grzbiety dłoni opierają się na kocu, ale barki cały czas unoszą się do góry. Tyły ud zrotowane od wewnątrz na zewnątrz, zewnętrzne biodra w dół, małe palce stóp w dół i z kolejnym wdechem z wewnętrznych ud uniesiesz nogi do góry. Hop. Nie myśl o tym, żeby unosić je na maksa. Myśl o tym, żeby rozszerzać tyły ud w powietrzu, w przestrzeni na zewnątrz. Wyciągaj nogi do tyłu. Spokojny wdech, spokojny wydech. Jeszcze 3 oddechy. 2 oddech. Prostuj nogi. 1 oddech. I z wydechem powoli opadasz w dół. Rozluźnij się. Śalabhasana to jest proste, łagodne wygięcie do tyłu. Tu nie musisz starać się wybić i unieść maksymalnie w górę do sufitu. Twoim zadaniem jest wydłużenie kręgosłupa, a następnie nadanie mu bardzo łagodnego łuku. Łuku, w którym kolejne kręgi w kręgosłupie oddalają się od siebie, a nie zbijają i nie ściśniają. Połączymy teraz te dwa ruchy.
Zwróć uwagę, że Twoje nogi bardzo intensywnie pracują w tej pozycji i zwróć uwagę, że Twoje ręce bardzo intensywnie pracują w tej pozycji. To jest o tyle trudne, że nogi i ręce są w przestrzeni, czyli nie mają punktu podparcia. To w kolejnych pozycjach będzie się zmieniać, ale one są cały czas bardzo, bardzo aktywne, a nie luźne i pasywne. Zwróć uwagę, jak jest w Twojej pozycji. Śalabhasana, pozycja świerszcza. Nogi do szerokości bioder, cały czas pracujemy w modyfikacji. Tyły ud na zewnątrz, przody ud do wewnątrz. Kiedy naciskasz grzbietami stóp na podłogę, to rzepki kolanowe już odrywają się od ziemi, Twoje nogi są wyprostowane. Przesuń górne pośladki do dolnych pośladków. Pójdź kolcami biodrowymi w stronę mostka. Możesz jeszcze raz, tak jak na początku, unieść się i przesunąć przednią krawędź, dolną krawędź przepony do przodu. Ręce wzdłuż boków ciała, wnętrza dłoni otwarte na sufit i z kolejnym wdechem unoś jednocześnie wewnętrzne uda do góry, ręce do góry, unosi się głowa, unosi się klatka piersiowa. Ręce ciągną cię w stronę stóp, nogi wyciągają cię do tyłu. Pilnuj, aby teraz cały czas tyły ud aktywnie skręcały się od wewnątrz na zewnątrz. Tyły ud otwarte. I jeszcze 3 oddechy. 2 oddechy. 1 oddech. I na wydechu powoli opadnij w dół. Rozluźnij się. Teraz druga pozycja. Przygotowujemy się do Bhujangasany, pozycji kobry, pozycji węża. W tej asanie nogi będą leżały na ziemi i to ich docisk będzie decydował o tym, czy cały czas Twoje tyły ud będą rotować się na zewnątrz. Nogi do szerokości bioder, grzbiety stóp dociśnięte, rzepki kolanowe podniesione, tyły ud zrotowane od wewnątrz na zewnątrz. Klatka piersiowa przesuwa się do przodu, ponad krawędź koca i ustawiamy całe dłonie na macie pod barkami. Odsuwamy ramiona od uszu, przesuwając mięsień kapturowy pleców w dół w stronę pośladków, łokcie zebrane do boków ciała. Głowa wciąż neutralnie podąża za kręgosłupem. Wyciągamy się czubkiem głowy do przodu i lekko do góry i z kolejnym wdechem, odpychając się od dłoni, lekko unosimy klatkę piersiową. Nie musisz jej unosić na maksa do góry. Na razie dojdź do tej granicy, w której czujesz, że z jednej strony odpychasz się od dłoni, ale z drugiej strony prostowniki grzbietu, mięśnie wzdłuż Twojego kręgosłupa cały czas intensywnie pracują i pomagają Ci podnosić się do góry. Czyli z jednej strony możesz jeszcze podnieść ręce, ale z drugiej strony jesteś na krawędzi, kiedy siła rąk zaczyna być znacząca. Barki od uszu, mięsień kapturowy pleców w dół i zaczynasz powoli unosić klatkę piersiową.
Pachy w przód, barki w tył. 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 Tyły ud na zewnątrz. Zewnętrzne biodra w dół. Jeszcze 3 oddechy. Łokcie zgięte, 2 oddechy. Łokcie ciasno, 1 oddech. I z wydechem w dół. Rozluźnij się. Możesz powtórzyć wariant Bhujangasany z dłońmi pod barkami, jeśli potrzebujesz jeszcze raz popracować nad tą pozycją, a możesz za chwilę przesunąć ręce trochę bliżej boków ciała, tak jak ja. Przygotowuję się. Przodu ud do wewnątrz, tyłu ud na zewnątrz, dłonie pod barkami, dłonie troszkę bliżej boków ciała i powoli zaczynam podnosić się lekko do góry, wdech. Przesuwam pachy w przód, zabieram kaptur w tył, mocno skręcam przodu do wewnątrz, tyły ud na zewnątrz i powoli z kolejnymi oddechami podnoszę się do góry. Pachy w przód, barki w tył. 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 Tyły ud na zewnątrz. Łokcie ciasno. Jeszcze 3, nie prostuję łokci. 2. 1 oddech. I z wydechem w dół. Miednica leży. Rozluźnij się. Spokojny wdech, spokojny wydech. Zapraszam Cię na ostatnie wejście do tej pozycji. Bhujangasana Kobra. Przodu do wewnątrz, tyłu ud na zewnątrz. Przesuwam ręce do bocznych żeber. Klatkę piersiową cały czas popycham do przodu. Wdech, wydech. I na wdechu poruszam się pachami do przodu, barkami do tyłu. Pachami do przodu, barkami do tyłu. Pachami do przodu, barkami do tyłu. I patrzę na sufit. Oddycham, nie zaciskam krzyża. I wydech w dół. Czyli pogłębiam zakres mojego wygięcia poprzez otwarcie klatki piersiowej, poprzez impuls do odcinka piersiowego, to on się w cudzysłowie wygina, a nie mój odcinek lędźwiowy. Jestem bardzo uważna, bardzo pilnuję rotacją tyłów ud na zewnątrz, aby mój krzyż się nie zaciskał i nie zacieśniał. Ok, i nasza trzecia pozycja, Dhanurasana, pozycja łuku. Tutaj zginamy nogi w kolanach, ustawiamy na razie stopy jak Tadasana. Pilnuj, aby za chwileczkę w kolejnej konfiguracji kolana nie rozjeżdżały się na bok jak żabie, a stopy nie ściśniały się do siebie. Cały czas staramy się trzymać kości udowe, uda równolegle względem siebie. Teraz złap dłońmi za kostki stóp.
Popraw swoją tadasanę nóg. Niech tadasana nóg też pomoże Ci i pozwoli Ci bardzo intensywnie zapracować nogami, trochę tak jak w pozycjach stojących, taka energia, jakby przejęcie inicjatywy znów przez nogi, tak jak dzieje się to w pozycjach stojących, w asanach stojących. Ok. Barki od uszu, mięsień kapturowy pleców w dół. Zaczynam nogami, siłą nóg pociągać ręce do tyłu. Zobaczcie, że klatka piersiowa bezwysiłkowo otwiera się i unosi. Kiedy czuję, że już dalej pociągać nogami w tył nie mogę, to łączę ten ruch z jeszcze dociągnięciem w tył i pociągnięciem w górę. Czyli nogi w tył i w górę, w tył i w górę, w tył i w górę. Oddech. 2, 1. I na wydechu wracam. Rozluźniam się, zanim podejdę do pozycji po raz drugi. Tu siłą napędową są Twoje nogi, w takim znaczeniu jakby łucznik naciągał cięciwę łuku. I Twoje nogi tak samo pociągają Ciebie, a właściwie Twoją klatkę piersiową do wygięcia. Jeśli nogi będą pasywne, to ta pozycja nie ma szansy się zadziać. Ona się wtedy jeszcze bardziej skoncentruje w krzyżu. Mocna rotacja przodów ud do wewnątrz, tyłów ud na zewnątrz i silne nogi, które pracują w tył, a następnie w górę. Przy drugim wariancie zmienimy ułożenie stóp. Zobacz, jak będzie to wyglądać. Więc jeszcze raz. Zginam nogi w kolanach, ustawiam uda równolegle względem siebie, chwytam za stopy, zaczynam od tadasany stóp. Ten układ będę zmieniała na samym końcu. I powoli zaczynam pociągać nogami w tył. Przody ud do wewnątrz, zewnętrzne kolana do wewnętrznych kolan. Pilnuję, czuję na pewno chwyt rąk na stopach, na kostkach stóp, żeby pięty mi się nie ścieśniały. I teraz ciągnę nogi do tyłu, zaczynam ciągnąć do góry. Ciągnę nogi do tyłu, zaczynam ciągnąć do góry. Ciągnę nogi do tyłu, zaczynam ciągnąć do góry, wyciągam grzbiety stóp do sufitu, zmiana układu i duży paluch rysuje kropkę na suficie. Duży paluch rysuje kropkę na suficie. Duży paluch rysuje kropkę na suficie. Wydech, powoli w dół. Rozluźniam się po moich prostych wygięciach do tyłu.
Prostym sposobem na skompensowanie wygięć jest Eka Pada Pavana Muktasana. Połóż się na swojej macie prosto, tym razem już bez koca, bez żadnych akcesoriów, jeżeli nie są potrzebne. Nogi wyprostowane Tadasana, klatka piersiowa otwarta do sufitu, barki zrolowane od wewnątrz na zewnątrz i zginasz prawą nogę w kolanie do klatki piersiowej. Przyciągasz, prasujesz górną nogę golenią do łydki, łydką do tyłu uda, tył uda do przodu uda i przód uda do klatki piersiowej. Poczuj, jak dolne plecy po prawej stronie rozluźniają się. Poczuj w szczególności, jeżeli tam jest jakiś zacisk, jak powoli skóra na plecach po prawej stronie rozciąga się, rozszerza, rozpręża. Z wydechem odstaw prawą nogę do lewej i zmień stronę. Lewa zgięta. Twoja prawa noga jest w aktywnej tadasanie, lewa noga może być pasywna i prasujemy. Goleń do łydki, łydkę do tyłu uda, tył uda do przodu uda. I noga zbliża się do klatki piersiowej, bezwysiłkowo, przez zgięcie w biodrze. Nie przez skręt miednicy, uważaj na to. Obserwuj, jak teraz dolne plecy wydłużają się po lewej stronie. Ile tam jest teraz długości. Jak przyjemnie skóra po lewej stronie pleców rozciąga się, rozszerza, a napięcie spływa w dół. I wyprostuj lewą nogę do prawej nogi. Zegnij prawą nogę jeszcze raz i powtórz pozycję na 3 oddechy. Zmiana. Powtarzamy pozycję na lewą stronę. 3 oddechy. Na chwilę wyprostuj lewą do prawej. I powoli zegnij obie nogi w kolanach, odwijając miednicę, krzyż dociśnięty do maty, pełna Pavana Muktasana. Jeśli czujesz, że dolne plecy wymagają jeszcze więcej uważności, możesz łagodnie pobujać się na boki. Nie chodzi o to, żeby rzucało nami jak łajbą w trakcie sztormu na prawo i na lewo, ale ważne, żebyś poczuła, poczuł, że właśnie ten obszar, który wymaga rozmasowania, rozluźnienia, jest delikatnie rozciągany ruchami na boki. I później góra-dół. Czyli tak naprawdę przetaczamy się po krzyżu, rolujemy się po krzyżu na prawo, na lewo, do góry i do dołu. Możesz zrobić kilka kółek w prawą stronę Kilka kółek w lewą stronę. Jeszcze raz przytulić nogi do siebie. Na chwilę możesz unieść głowę połowę odcinka piersiowego. I powoli rozluźnić się. Ostrożnie odstawić stopy na macie. Wyprostować prawą, lewą nogę. I zrelaksować się w śawasanie. W dzisiejszej lekcji to już wszystko. Mam nadzieję, że wszystkie te kwestie, które omawialiśmy dla prostych wygięć do tyłu, były dla Ciebie jasne. Daj znać, czy ta lekcja podobała Ci się. Jeżeli masz ochotę, poślij ją dalej w świat. A jeżeli podoba Ci się to miejsce i podoba Ci się cykl 15 minut z jogą, zasubskrybuj kanał Twój Instruktor Jogi. Namaste. Do zobaczenia.